Wielu sprowadza Kwidzyn do największej latryny na świecie. Zwiedziliśmy miasto i oferuje znacznie więcej ciekawych opowieści. Oczywiście zamek to prawdziwa perełka, ale równie ciekawie jest w tutejszej katedrze z jej przepięknymi malowidłami. Nawet miłośnicy przyrody znajdą tu swój miłosny zakątek.
Jesteśmy w Kwidzynie na rynku. Opieram się o fragment starej wieży ratusza, a za mną widać okazały gmach katedry, która jest połączona z kwidzyńskim zamkiem.
Jako że rynek ponad ocalałą wieżą ratusza nie oferuje wiele więcej, od razu zmierzamy do najwspanialszego zabytku miasta. Wydawałoby się, że jest nim zamek krzyżacki. Otóż nie. Należał on do władz kościelnych i był siedzibą biskupa diecezji pomezańskiej, któremu zakon nie podlegał.
Stoję pod zamkiem w Kwidzynie, to jeden z bardziej charakterystycznych elementów szlaku zamków gotyckich, a to za sprawą obiektu, który jest za mną. To największa latryna na świecie.
Mieszkańcy zamku, gdy szli za potrzebą, musieli pokonać aż pięćdziesiąt pięć metrów do gdaniska, czyli toalety. Jest to najdłuższy na świecie ganek tego typu, wsparty na pięciu wyniosłych filarach. Dziś góruje ponad drogą, ale w średniowieczu przepływała tu rzeka, która przyjmowała wszystkie nieczystości spadające z góry. Dziś długi korytarz został wykorzystany, by zwiedzający zamek mogli poznać historię Mennonitów, którzy w przeszłości tutaj się osiedlali. A kim oni byli? To lud protestancki pochodzący z terenów Holandii. Przez swoje przekonania religijne, głównie całkowity pacyfizm, zostali wygnani ze swojego kraju, a jako że doskonale znali się na osuszaniu bagien i regulacji rzek, zostali na Powiślu chętnie przyjęci. Zamek dla zwiedzających ma więcej do zaoferowania. Najbardziej klimatyczne są podziemia, gdzie przedstawiono najstarsze dzieje tych ziem i Pomezanów, pruskiego plemienia, które żyło tu jeszcze przed Krzyżakami. Odnajdziesz tu również krzesło tortur, tak zwany kabat, które zagrało w Krzyżakach Aleksandra Forda.
Jesteśmy w dawnym dormitorium, czyli wspólnej sypialni kanoników. To była pierwotna funkcja tej sali. Dziś jest to największa sala na całym zamku.
Ich łóżka przedzielały jedynie lekkie drewniane ścianki. Zwyczaj wspólnego spania zakonników przerwał w czternastym wieku papież Benedykt dwunasty, wprowadzając osobne cele. Na drugim piętrze zmienia się temat wystaw. Tu dominuje przyroda dolnego odcinka Wisły. Niestety przyznam, że to najsłabsza wystawa z wszystkich, ale może Cię zaciekawi.
Kwidzyn to jedyne miejsce, gdzie zamek bezpośrednio połączony jest z katedrą, którą zdecydowanie warto też zwiedzić.
Katedra była dla nas pozytywnym zaskoczeniem, także radzimy jej nie omijać. Zwiedza się ją z przewodnikiem, który mógłby godzinami o niej opowiadać. Wielu wstępuje tu dla krypty Wielkich Mistrzów, która została odkryta w dwa tysiące ósmym roku. Była to nie lada niespodzianka, bo zapomniano już o tym miejscu pochówku trzech mistrzów krzyżackich, a szukano tu innego grobu, błogosławionej Doroty z Mątowów. Ta katolicka stygmatyczka zmarła w Kwidzynie jako pustelnica. Istnieje wersja, że została zamurowana w wieży kościelnej, jednak nie znajduje to potwierdzenia w źródłach. Dokończyła swojego żywota w skromnej pustelni, jednak poza katedrą. Była czczona na przykład przez króla Władysława Jagiełłę, ale od siedemnastego wieku poszukuje się jej szczątków, jak dotąd bezskutecznie. Wnętrze katedry jest niezwykle obficie zdobione freskami, które kiedyś były swoistą Biblią ubogich. Nieczytelni mieszkańcy dzięki zdobieniom mogli poznawać prawdy wiary, a niemal każdy element malowidła miał znaczenie, jeżeli nie dosłowne, to symboliczne. Podobną obrazkową Biblię widzieliśmy w maleńkich Małujowicach pod Brzegiem. Może Cię też zainteresuje. To, że wspaniałe dzieła na ścianie kwidzyńskiej katedry przetrwały do naszych czasów, jest zasługą protestantów, którzy w szesnastym wieku położyli na nie tynki, które je uchroniły przed zawieruchą czasów. Koniecznie tu wstąpcie, nie będziecie zawiedzeni. Zostawcie też łapkę w górę pod filmem. Na koniec odjedziemy nieco od centrum, by poznać przyrodnicze atrakcje miasta. Zaprasza nas tu osada Miłosna. Tradycje hodowania koni w Kwidzynie sięgają osiemnastego wieku, choć początkowo robiono to w pobliżu zamku. Później stado przeniesiono tutaj, gdzie więcej było dostępnych terenów zielonych. Warto tu przyjechać z dziećmi, bo nie tylko konie umilają tutejszy spacer, ale również inne zwierzęta w ramach mini zoo, które jest dostępne bezpłatnie.
Nieco za stadniną jest inne ciekawe miejsce spacerowe. To ogród dendrologiczny z miejscami piknikowymi i mnogością kwiatów. Jak widzicie, Kwidzyn to nie tylko zamek i jego latryna, ale jeszcze inne ciekawostki. A widziałeś już film o Malborku? Pozdrawiamy i zapraszamy.